Hej, witajcie, z tej strony Koxman. Chciałem was powitać w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj gramy sobie, tak, w Minecrafta sobie gramy dzisiaj. W ogóle myślałem przez chwilę, że to jest blok, ale dobra, nieważne. Zresztą to chyba jest blok. Miało być daily, miało być, a nie było, bo były pewne sprawy, nie będę mówił jakie, prywatne i tak nie było odcinka, więc daily skracamy o jeden dzień. <laughs> Dobra, a więc co? W dzisiejszym odcinku chyba pierwszy raz w życiu użyję do czegoś specjalnego ten papier, a nie tylko do dealowania. Ja wam za chwilę pokażę, ile my w ogóle to wszystkiego uzbieraliśmy. W ogóle jakbyście się pytali, dlaczego ja tu dałem drewno z ziemią. Szczerze, bo ta ziemia się przynajmniej trzyma, a piasek spada na dół, co nie? A pod tym jest woda. Pod tym jest po prostu woda jest, bo to jest najniższe piętro, w którym jakby to powiedzieć, no po tym piętrze nie ma praktycznie nic poza wodą i tym oceanem. Więc no, zbierzemy. Papier po co nam jest potrzebny, bo możecie nawet po tytule widzieć. Tylko będę musiał sobie dać spawn pointa, bo tak to byłoby trochę dupa. Ale w razie W, jakbym miał na filmie, to pokazuję tutaj koordynaty, żebym później nie miał żadnych problemów, jak się kiedyś z tym męczyłem. Cyk. Po co mi to będzie potrzebne? Już wam mówię. Totem chyba wezmę ze sobą. Wezmę te podstawowe rzeczy, jak właśnie te. Gdzie jest mój crafting? Teczka. Żeby zrobić fajerwerki, potrzeba papier, gunpowder, jak dobrze pamiętam, gunpowder. Chyba gunpowder. Halo, gunpowder. Jest. Szybko, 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 szybko. Gunpowder. Jak kiedyś na to mówię, gunpowder. Oczywiście to chodzi o gunpowder jako proch. No dobra. To czego nie mogę. Czekaj, fajerwerki. Fajerwerki. To jest ta wersja chyba, w której można robić fajerwerki. Jak to się robiło? A, tak jeszcze? Jak dobrze pamiętam. I tak, i tak. O, jest. Czas lotu. Czas lotu 2. Czas lotu 3. Dobra, byle żeby był kop jakiś. 33 raczej mi nie starczy na pewno, więc dlatego idę na górę farmić creepery. Bo jedziemy. Lecimy dzisiaj do pewnego miejsca o nazwie Grzyb, nie, to nie jest grzyb, nie wiem, jakoś to się tam nazywa. O, jest akurat creeper. Chwila. Na którym ja mam... No nie, ja tego nie mam. Chociaż, czekaj, a grabież. Dobra, nie będzie tu dziura i tyle. Idę jeszcze na górę, bo właśnie elytra, elytra, elytra. Będę potrzebować elytrę. Dobra, tu nie ma zombiaków. Dobra. Elytra. Potrzebuję szybko elytrę. Cyk, nie tu. Potrzebuję elytrę, żeby polecieć w tamto miejsce. Może to będzie. A akurat mamy dwa totemy jeszcze. Elytra. Nie widzę elytry. To są elytry, bo to jedna elytra to chyba jest jedno skrzydło, jak dobrze pamiętam. Nie wiem. Pyk. Jeszcze tutaj te sprawdzę, bo tam raczej nic nie wkładałem. Powiem wam, zarobię sobie ten magazyn taki pełny, a nic tutaj nie ma. Tutaj cudowny crafting musi być. Nie tu. Też nie tu. Chociaż przy okazji wam pokażę, ile nazbieraliśmy itemów. Samego, no może nie licząc tego, ale tyle uzbieraliśmy za tych cośków. Za trade z villagerami. O. Tak to można profesjonalnie nazwać. Cyk. Elytra. Potrzebuję szybko elytrę, która powinna tu gdzieś być. Raczej będzie. Albo i nie. A, jeszcze. Musiałem zapomnieć o tym. Ja zawsze o tym praktycznie zapominam, żebyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję, dzwoneczka. Bo zbliżamy się do 100 subskrypcji, a dla mnie to będzie wielka motywacja i będzie event, nie wiem jak to się mówi, ja na to mówię event. Zobaczycie nawet jaki, taki spoko. Taki, no nie nazwałbym tego, że nie, no dobra, w sumie sami zobaczycie. Dobra. Gdzie jest moja elytra? Tu jest moja elytra. Na elytrę powinienem sobie wziąć mending, którego tutaj chyba nie mam, albo i mam. W ogóle jakbyście się pytali o to te główki z tymi prezentami, to tak one są specjalnie na święta, które będą hen, hen daleko stąd. Nie, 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 nie. Ja chyba nawet wiem, gdzie to może być. Tak, wiem, gdzie to może być. W naszej bazie. Chyba w naszej bazie. Chyba. Kurde, już 5 minut. Nie no, w sumie aż tak dużo to nie jest, ale okej. Poszukam jeszcze tutaj, jeżeli... Nie tu. Gdzie? Nie mogę się... Ja już się gubię w własnym domu. Nie, a tu proszę, proszę. Nie, dobra. No to co? Zakładam elytrę, bo potrzebuję na elytrę mending jeszcze, żeby... No bo ciężko jest zdobyć elytrę. I tam, o, jest ten. Bo żeby... Chwileczkę, bo żeby zdobyć elytrę, to wiem o tym, że potrzeba do tego... No, mogę tak zrobić? Mogę, a co tam? Nie, kapsulka włączyłem. Dobra, nagrywać się nagrywa. Powinno się wszystko nagrywać. Cyk. Jedziemy. Co ja mam z tym jechaniem? Nie wiem. Będziemy musieli iść na biom grzybowy. Dobra. Tak oczyściliśmy cały ten dom. No trochę jest szkoda. Tutaj nikogo nie ma. Nie potrzebuję, tutaj nic nie potrzebuję, nie potrzebuję. Nie, mam lepsze chyba. Tu. A to nie. Lojalność, szczęście, mending, mending. Mending to jest naprawa, co nie? Której tutaj nie mam. Naprawa tu nie ma. Więc dlatego, skoro nie ma tutaj naprawy, to my stąd idziemy. 3, 3, 2. Tylko właśnie, jakbym mógł zbierać... Nie. Czekaj, bo mógłbym jeszcze dać niezniszczalność, którą tam mam. To wezmę niezniszczalność stamtąd, tylko się nie zabij, Koxman. Idziemy. Okej. Nie wiem, co to jest, ale ok. A, dobra, wiem, co to jest. Wiem, co to jest. Już wiem, co to jest. Tam są te. Naprawa. Naprawa. Wydajność, ostrość, odwrót, moc, ochrona. Niezniszczalność. Czy będzie jeszcze jedna? Ochrona, wydajność. Ochrona, wydajność, wydajność, odwrót. Dobra. Tyle mi starczy. Dobra, idziemy. Mamy nadzieję, że chwila. Cyk. Właśnie, propos Minecraft Survival. Jeszcze nie kończymy tej serii, jeszcze nie będziemy kończyć jej jeszcze przez dłuższy czas, tak gdzieś jeszcze przez parędziesiąt odcinków, ale kiedyś niestety będziemy musieli ją skończyć. Dobra. Idziemy. I 3, 3, 2. 3, 3, 2. Kurde. Szybko schodzi ta elytra. Więc dlatego potrzebuję mending, który bym musiał kupić, który... O, cześć pająk. Tutaj się tam raczej chyba spalisz, co nie? Dobra, raczej tak. Bierzemy emeraldy. Cześć, potrzebuję od ciebie mending. Spadła. Niezniszczalność, dawaj niezniszczalność. Biorę niezniszczalność. Jak się wystraszyłem. Nie mam tego, nie mam książek. Książka, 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 książka. Książka. Skórę potrzebuję. Książka, a tam był jeszcze gunpowder, super.
Być książka. Potrzebowałbym właśnie krowę. Krowę bym potrzebował, której tu nie ma. Niestety. Właśnie farmę będziemy musieli zrobić zwierząt. Jakkolwiek to brzmi. Hura. Są książki. Dobra. Teraz możemy iść. Trochę długo trwają te przygotowania. Czy mogę teraz wziąć tą niezniszczalność? Dziękuję. Kowadło będziemy za chwilę potrzebowali. Ciebie nie potrzebuję. Nie. Mending. Mam nadzieję, że ja nie zabiję go się z mendingiem. Wielostrzał. Wydajność pod wodą. Nieskończoność. Klątwa znika, ale... Super. Super, że nie mam mendingu. Fajnie, co nie? Ej, cia. Potrzebuję szybko mending. Jak najszybciej się da. Mending. Gdzie ja mógłbym znaleźć mending? Bo... No niezniszczalność, no niby coś mi tam mogłoby dać, ale mało. Tu nie, kowadło. Mam nadzieję, że będę mógł to ulepszyć. A dobra, kit z tym, to pójdziemy bez. Najprędzej się ją jakoś naprawi. Ej, ale powiem wam, że całkiem fajne te skrzydła. Dobra. Lecimy tam. No, tyle starczy chyba, co nie? Tak, tyle starczy. Bo jest papier, gunpowder. Ja tylko tyle tego cyk potrzebuję. Dobra. To robimy tak. Locate, to jest biom i to jest Minecraft. Chwila. Zginę jeszcze. Nie, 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 nie. Dobra. Minecraft. Nie, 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 nie. Modified. W sumie nie wiem. A, Mushroom Fields. Mieli, mieli, mieli. 7000. Dodatnie, chwila. Tom. I tu musi być w tom. Tak, tak. Czyli w tom. Nie no, powiem wam, że super, no. Super. Będziemy przynajmniej wiedzieć, w którą stronę, bo ja bym musiał wziąć... O kurde. Zrobię to. Zrobię to. Ja i tak potrzebuję jedzenia, co nie... Chwila. Czy jeżeli walnę krowę... Nie, to tak nie działa chyba. Nie, to działa w drugą stronę. Bo myślałem, że gdybym walnął krowę porażeniem, to wtedy byłaby właśnie ta, jak ona się nazywa? Mażorumowa, czy jak to się tam mówi? Mażorumowa.
To musimy. Ale niestety nie, bym musiał po prostu wziąć i przypłynąć z tą krową łódką. To mi zajdzie, no trochę bardzo mi to zajdzie. O! A akurat stąd właśnie też braliśmy pandę. Jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, kiedy braliśmy pandę stąd, to... No, to nie wiem. Dobra. Powiem tak. Będzie długa przejażdżka. Będzie bardzo długa przejażdżka. Bardzo. I chyba nie starczy mi fajerwerek, więc będę musiał te creepery ten tego. Creepery ten tego. Ale że wioska? Ale że wioska? Dobra, lecimy dalej. Ale że lava pool? Dobra. Idziemy dalej. Mogę to oczywiście też robić metodą przez Nether, ale no nie mam na to ochoty. Dwie wioski obok siebie, super. Powiem wam tak. Trochę się tam przelecę. Nie będę robić chyba timelapsa, żeby film też nie był za długi, więc robię cięcie i widzimy się tam, jak praktycznie dojdę. Chyba że będę musiał jeszcze ten... Creepery... Jak to się nazywa? Nie respić. A wiecie, o co mi chodzi. Kurde. Dobra, idziemy. Ja tam idę i widzimy się za chwilę. No i dobra, jestem z powrotem. Powiem tak. Musiałem wziąć bardzo dużo jeszcze fajerwerek. Nazbierałem pół staka gunpowderu i musimy się iść w tą stronę. Tą i w... Czekaj. Tą i w tą. Tą i w tą stronę. Powiem wam tak. Parę dni mi to zajęło. Wiem, tutaj pokazuję dzień piąty, po prostu ja mam zbagowane to. Nie wiem czemu. 4000 w tą stronę. Gdzieś w tą. Locate biome. I on się nazywał Ech, powiem wam tak, jestem tutaj chyba pierwszy raz będę na tym biomie chyba. W całym mojej, no nie powiedziałbym, że karierze YouTube'a. Nie że to są mushroomowe. Czekaj, gdzie to jest? A, to w tą stronę, tak? Bo to jest na tą i w tą musi być. Czyli w tą lecimy. Mam nadzieję, że to gdzieś znajdę. No i będę musiał... Jest! Powiem wam tak, jestem tu pierwszy raz. Szczerze, jestem tu pierwszy raz. Pierwszy raz jestem chyba na tym biomie od x czasu. Ja chyba tu nie mam... Nie mam tu Silk Toucha, co nie? No nie, no nie. No nie. Nie mam Silk Toucha. Kurde, dobra, ale przynajmniej pozbieramy grzybów trochę. Cyk. Ja powiem wam, że fajnie, że tutaj się zbierają te grzyby dosyć szybko. Jest! Cześć krówka, cześć. Cześć, no cześć. Chodzisz do łódki i wracamy. Ale jeszcze przed tym czekaj.
Co? Sorry, sorry. Dobra. Będziemy musieli wziąć... No, dwie krowy się nie zmieszczą, co nie? Co to jest? Trzcina cukrowa. Kurde, no nie wiem, czy będę musiał tu iść. Poczekajcie, bo... Za duże. O, tak będzie lepiej. Szczerze? Nie chce mi się jeść, ale muszę iść. Zajmie mi to bardzo dużo czasu. Więc ja zaraz wezmę tą krowę, ale jeszcze przedtem wezmę się tu rozejrzę, bo jestem tu praktycznie chyba pierwszy raz w ogóle od kiedy gram w Minecrafta. W ogóle raz mi się tylko zrespiło ten biom. Także chodzi mi o to, że po prostu byłem na tym biomie od razu, a żebym po prostu tutaj przyszedł, żeby mi się w ogóle chciało, to jest chyba jeden z najrzadszych biomów w ogóle, to ho, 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 nigdy mi się nie chciało praktycznie. I nigdy tego nie znalazłem. Cyk, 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 cyk i cyk. I cyk. Dobra. Bierzemy to. Cyk, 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 cyk. Cyk, cyk. No szkoda, że nie mam silk toucha, ale krowa też będzie dobra. Bo właśnie, czekaj, bo gdyby się to tak wzięło... No nie będę robił dwóch rundek. Dobra, bierzemy tą krowę i wracamy. Halo. No nie, no nie. O, dobra. Czy te krowy właśnie będą... Nie, nie gadaj, no nie gadaj. No nie gadaj. No nie gadaj. O nie. O nie. Super. Pyk, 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 pyk. Cześć krowa, chodź na górę albo ty. O, ty krowo, ty. Spadaj, rzecz. Halo, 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 błąd. To jest z tym nie... Co jest z tym nie... Co jest z tym nie tak, Boże święty, co jest ze mną nie tak? Ech, dobra, no chodź krowa, chodź. Dobra, idziemy. Płyniemy razem z naszą krową, nazwiemy ją krowa, żeby nie znikła, bo to będzie dosyć bardzo ważne. Więc co, ja tam wracam, chyba w tą stronę. Nie w tą, w tamtą. No to ja wracam, zajmie mi to parę dni, więc co? Dzięki, że w sumie nie dzięki wielkie za oglądanie, bo to jeszcze będzie, nie jesteśmy nawet, no może jesteśmy przy końcówce filmu, ale nie aż przy takiej. Dobra, to ja tam idę i widzimy się za chwilę. Dotarłem, jestem, dzień dobry krowa, raczej w sumie dobry wieczór, bo trochę przeszliśmy. Chodź krowa. Jeżeli ty, creeperze, rozwaliłbyś mi tą krowę, albo, a nie, to był squeak, na szczęście, dobra. Chodź krowa, chodź. No chodź. A na dole będzie lepiej. No. Na dole będzie lepiej, jeszcze zgubiłem wtedy łódkę. Czy tam gdzieś została. Ja, tak, no. Ech, nie mam sił do tych zwierząt, no ja cię, no. <laughs> Dobra. Wracamy. Chodź krowa. Ciśniemy. Ciśniemy.
Okej. Dobra. Ciśniemy. A, fajnie, że też mogę zbierać tutaj te. Nie, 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 nie. Czemu ta krowa... Giń, rzesz, giń, giń. No nie. 2,5 godziny drogi. No nie, no, no, come on. No come on. Super, muszę się wracać z powrotem, co nie? Ja cię no. Kurde. Dobra, wracam się. Wracam się. Wracam. Wracam się. No fuck, no.
A few moments later.
W tą, w tą, w tą, w tą krowa, w tą, proszę cię, w tą, w tą krowa, proszę cię. W tą stronę, w tą stronę. O, halleluja. Cyk, cyk, cyk. W tą stronę, proszę cię, krowa, w tą stronę, proszę. Proszę, proszę. Proszę, krowa, no. Come on. Krowa. Ewidentnie nie jestem cierpliwy. Ewidentnie nie jestem cierpliwy, krowa, nie. Nie, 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 nie. Jak za chwilę tutaj mi się zrespi ten, jak on się nazywa? Krowo, ty no krowo! Krowo, ty no krowo, co jest ze mną nie tak? Ech. Jak tak nie chcesz, to tak cię wezmę. Chodź. Chodź, krowo, jak tym razem nie, jak tym razem zabiją tą krowę, to prawdopodobnie wyjdę z siebie. Wyjdę z siebie i stanę obok po prostu. Ech, dobra, ale raczej nie będę się darł na filmie, ale no, no come on, ile ja na tym spędziłem czasu, żeby dotrzeć tu z tą krową. Pomyślmy, gdzie moglibyśmy zrobić farmę? Farmę moglibyśmy zrobić... Gdzie moglibyśmy zrobić farmę? Farmę moglibyśmy zrobić... Wiem gdzie. Wiem gdzie. Tylko krowa... No nie, ja się boję, że ty znikniesz tutaj. No come on, krowa, no. Musimy mieć name taga. Musimy mieć name taga i musimy ją nazwać. Żeby ona nie znikła, bo ona da nam nie... Nie no, super. Chodź, krowa. No chodź. Ty... Potrzebuję ten. Nie linę, nie sznurka, jak to się nazywa? Smycz. <laughs> Smycz dla krowy. Ech, dobra. Oj, co ma, akurat mam name taga. Idealnie wręcz. Teraz smycz.
Nawet nie chcę się pytać. Skąd ja mam tyle smyczy tego, to ja nie wiem, ale okej. Chodź, chodź. Dobra krowa, dobra krowa, bardzo dobra krowa. Ale nie, chodź jeszcze, chodź jeszcze. No, no chodź, no krowa, no. Czy mi właśnie kowadło znikło? I czy ja właśnie nie mam przy sobie już żelaza? Nazwę ją znacznik. Nie mogę. No nie mogę, no come on. U kowala nie ma kowadła, bo byłoby zbyt OP to miejsce. Dobra, zrobimy tak. Tą krowę przywiążę do słupka. Wiem, brutalnie, bardzo brutalnie. Nie, w sumie nie jest brutalne, ale okej. Nie ma, nie ma mobów, nie ma, nie ma. Oby i oby nie było. Tu szybko, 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 no come on, krowa. Chodź krowa, no chodź. Tutaj będę musiał wziąć coś, żeby ją, nie wiem, przywiązać czy coś tego typu. Nie. Czy mam gdzieś coś takiego normalnego, jakiś blok? No nie mam, no. Dobra, zrobimy tak. Ja tą krowę tu zostawię. Zostawię ją. Zostanę tu z nią aż do następnego odcinka, który pojawi się prawdopodobnie już jutro. No, prawdopodobnie musi się pojawić jutro, bo ustaliłem sobie daily, więc będzie daily i tyle. Więc co? Dzięki wielkie za oglądanie. Czyli jak możemy nazwać tą... Nie, no, w sumie krowę. No, krowę nazwijmy Mućka na przykład. Nie no, jakoś ją nazwiemy. Więc co? Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Do usłyszenia. No i cześć.